Weranda to jeden z trzech elementów budynku, który chcieliście mieć w domach indywidualnych na przełomie 2019 i 2020 roku. Co to takiego, jak wygląda i jakie są jej plusy i minusy? Dowiesz się tego w tym odcinku. Jesteśmy w domu wybudowanym według naszego projektu. W stylu tradycyjnym. To budynek z piwnicą, parterem i poddaszem oraz osobnym budynkiem gospodarczo-garażowym. Zapraszamy do oglądania!
Dlaczego weranda? Weranda stała się popularna wraz ze zmianą pogody na cieplejszą. Niegdyś południowe tarasy bez dachu są dziś bardzo niewygodne do użytkowania. Rozgrzana kostka czy płytki są na tyle nieprzyjemne, że albo taras zamieni się w werandę czy pergolę, albo korzystanie z niego jest po prostu mocno ograniczone.
Do jakiego stylu pasuje weranda? Weranda jest domeną domów amerykańskich i w tym właśnie miejscu dochodzimy do kolejnej odpowiedzi na pytanie, dlaczego weranda? Styl amerykańskich domów to obok nowoczesnego najpopularniejszy u nas w biurze. Wiele seriali czy filmów zza oceanu pokazuje piękne, głębokie werandy, na których rozgrywa się życie bohaterów. Chcemy mieć w domu takie same miejsca, jak te, które oglądamy na ekranie.
Czy w każdym budynku amerykańskim weranda jest kluczowa? Otóż nie. Najlepiej wygląda w domach, które projektowane są od razu z myślą o werandzie. Niestety na planie ujęcia robione są w modelach domów przeznaczonych do produkcji filmowej. Nie mają one wiele wspólnego z kształtowaniem prawdziwej architektury. Stąd niestety błędne myślenie o tym, że da się pogodzić wszystko ze sobą. Wszystkie elementy architektury, funkcjonalne i estetyczne, bez żadnych konsekwencji.
Jaki w takim razie jest największy błąd w wyobrażeniu o werandzie? Przede wszystkim należy zdać sobie sprawę, że weranda pozwalająca na zastosowanie wygodnego, wieloosobowego stołu jest bardzo głęboka. Wpływ głębokości werandy to bezpośrednie ograniczenie dostępu słońca do domu. Kiedy weranda najczęściej jest wzdłuż strefy dziennej, jednocześnie mamy sytuację przewlekle ciemnej kuchni, jadalni czy salonu.
Czy da się to jakoś rozwiązać? Są dwie możliwości. Przeźroczyste przekrycie werandy to pierwsza opcja. Daje ono co prawda możliwość dostarczenia większej ilości światła w salonie, jednak trzeba o nie dbać i utrzymywać w czystości. W naszych ulubionych filmach weranda nie jest przeźroczysta. Druga opcja to lokalizacja budynku. To raczej opcja bardzo rzadka, ale zdarza się i taka. Jeśli nasza weranda znajduje się na stoku o zachodnim nachyleniu, a na horyzoncie słońca nie przesłaniają góry, dostajemy pod werandą ten przepiękny efekt ciepłego światła.
Czyli jakie możliwości daje nam zadaszony taras czy weranda? Mimo tego, że rzeczywistość jest trochę inna niż wyobrażenie, przebywanie na świeżym powietrzu, niezależnie od pogody, to niewątpliwy plus romantycznej werandy. Dzięki zadaszeniu w upalny dzień wypijemy pod nią chłodnego drinka, a w zimowy wieczór gorącą czekoladę.
A jaka szerokość werandy jest najlepsza? To zależy od przeznaczenia. Głębokość liczona jest od barierki, która pozwala na wygodny fotel, a to już 150 cm. Ośmioosobowy stół z opcją wstania z krzesła w każdej pozycji to dopiero 4-4,5 metra. W czasie obfitego deszczu w naszym klimacie tylko głęboka weranda ochroni nas przed zmoknięciem.
Jakie jeszcze są konsekwencje jej zastosowania? Najłatwiej ukształtować ją dookoła całego domu. Jest to specyficzny rodzaj architektury w klimacie sielskim czy farmerskim. Willa miejska raczej nie ma takiej stylistyki. Dodatkowe zadaszenia to koszty związane z więźbą, metrami dachu, słupami, fundamentami i płytą tarasu. Czasem taka weranda naokoło zwiększa nawet dwukrotnie powierzchnię zabudowy. Mimo że samej werandy nie liczy się do powierzchni zabudowy zgodnie z aktualnymi przepisami, to to są metry, które również trzeba wybudować.
Czy werandę można przykleić do głównej bryły budynku? Dowolnie. Z punktu widzenia technicznego oczywiście tak. Z estetycznego absolutnie nie. Weranda, która na siłę chcemy wkomponować w budynek, będzie zawsze wyglądała jak dobudówka. Wracając do efektu filmowego, zwróćmy uwagę na to, jak krótkie kadry kręci się w filmie. Dzięki nim mamy wyobrażenie spójnej całości, a prawdopodobnie w wielu przypadkach to jedynie kawałek scenografii i w perspektywie wygląda to po prostu kiepsko.
Czy długa weranda zasłania także widok z wysokiego okna? Oczywiście, że tak. Jeśli tylko nie jest to daszek płaski na słupach, to przyjęcie pasującego do domu kąta dachu często sprawia, że widok z okien zasłonięty jest aż do połowy. Jest to oczywiście związane ze wzrostem obserwatora. Im niższy, tym więcej zasłania mu wysunięty dach.
A jeśli nie weranda, to może zadaszenie tarasu. Z której strony warto usytuować je na elewacji? Wschód. Pomieszczenia położone od wschodniej strony świata najwięcej światła słonecznego otrzymują o poranku. Zadaszając taras po tej stronie domu, ograniczymy co nieco poranne promienie. Równocześnie takie położenie zadaszenia sprawi, że w godzinach popołudniowych w pomieszczeniach zlokalizowanych po tej stronie domu będzie panował półmrok. Zachód. Od strony zachodniej słońce pojawia się po południu. Taras w tej lokalizacji będzie dawał poranny chłód, natomiast po południu i w dobrej lokalizacji dostarczy promieni słonecznych. Zadaszenie pełne zabierze atut pokoi zachodnich, jakim jest dobre doświetlenie. Decydując się na zadaszenie tarasu od strony zachodniej, warto pomyśleć o ażurowej formie, która da Ci co nieco cienia również wpuszczając światło słoneczne do wnętrza domu. Południe. W tej lokalizacji słońce operuje przez wiele godzin w ciągu dnia. Tak zlokalizowany taras warto zadaszyć, dzięki czemu ograniczysz nagrzewanie się miejsca wypoczynku, jak i wnętrza domu.
Z czego wykonać werandę? Weranda ażurowa może powstać niezależnie od budynku. Należy pamiętać, aby współgrała z wyglądem zewnętrznym domu i stanowiła spójną, estetyczną całość.
To jest nieraz bardzo trudne. Aluminium. Weranda w konstrukcji z aluminium to przeważnie pergole z lamelami, stałymi lub ruchomymi. Tego typu rozwiązanie pozwala dostosować ilość przepuszczanego słońca w zależności od aktualnych potrzeb. To rozwiązanie bardzo nowoczesne. Szkło poliwęglan sprawdza się jako ochrona przed deszczem, ale pod wpływem promieni słonecznych powierzchnia pod nimi mocno się nagrzewa. Aby temu zapobiec, można zastosować szkło przyciemniane. Ograniczy to niestety również dopływ światła. Drewno. Więźba pokryta materiałami takimi jak dach główny budynku, belki i słupy. Dość łatwe w utrzymaniu, a dzięki możliwości wielokrotnego malowania można coś zmienić co jakiś czas. Pamiętaj, że należy je regularnie zabezpieczać przed działaniem wilgoci.
Weranda to wiele zalet, chyba dlatego aż tak wielu inwestorów decyduje się na jej zaprojektowanie. Porządna weranda to kontynuacja przestrzeni salonu. Mając ją, nie musisz się martwić o przechowywanie mebli ogrodowych, nawet zimą. To miejsce, które kochają kwiaty. Zadaszenie takie zasłoni posadzkę, która nie nagrzewa się i będzie zawsze przyjemna. Możesz zorganizować pod nią miejsce na grilla, kuchnię polową. Przepięknie oświetlisz ją i zainstalujesz centralne nagłośnienie. Wygląda na to, że weranda wokół domu to styl życia i dlatego jest to tak popularne rozwiązanie. Zdecydowanie bardzo mocno pożądane.
Podobał Ci się ten odcinek? Napisz w komentarzach, o czym jeszcze chciałbyś usłyszeć w naszych następnych filmach. Subskrybuj nasz kanał po bieżącą dawkę wiedzy i inspiracji. Łapka w górę daje nam motywację do działania. Widzimy się w następnym odcinku.